Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku z serii po sąsiedzku. Yy, z- tutaj znów sąsiada nie ma, sąsiad jeszcze na wakacyjkach, jeszcze nie przyleciał. Dzisiaj taki odcinek, mm, bardziej bym powiedział, że tylko z kopania buraków, bo będziemy tylko kopali buraczki. Yy, musimy to pole dziewięć wykopać już, żeby mieć spokój. Mógłbym to złożyć, ale tego nie złożę. <laughs> Tak jak mówiłem, że zasieję pole tam, ym, tam za tar- przy tartaku zasiane, yy, ciągnik odstawiłem. Teraz trzeba tylko wykopać. Zdecydowałem się na kopanie we wrześniu. Mnie się nie chciało czekać do żadnych listopadów, żadnych pierdół. No i no tak jak mówiłem, kopiemy. Mm, tylko trzeba jeszcze tę machinę rozłożyć i możemy kopać. Najgorzej będzie odkopać tu od sąsiada gospodarki, mi się wydaje. I ogień, jak to mówią. Kurde. O, o, o. No, dobra. To ogniuję. Jako tako lecimy. Co to się tak gibie? Jasna, ciasna. Ale dobrze, już cztery tony. <coughs> Jak mi się uda, tak będzie sąsiad, to widzowie zr- y, wypożyczę też taką maszynę do tego. Do takiego, wiecie, do tego, mm, jak to się nazywało? Do tego zbierania tych buraków, wiecie, tą taką wielką ropę. I byśmy zrobili tak samo odwóz, bo ciężarówek to już mi niepotrzebne, to czy ja se y, wezmę sąsiada i mnie i będzie tak samo prawie. I bym właśnie tak zrobił, że pożyczyłbym tą właśnie maszynę. Jezus, jak z jednego przejazdu ma być dziesięć ton, to ja nie wiem, ile tu będzie buraków. Na pewno dużo. A tak kopać se buraki to nawet nieźle, takie... Bardziej bym powiedział, że takie fajne, miłe. Do pogadania, można sobie pogadać, jak się kopie. Bo tu dużo do patrzenia to nie masz. Walnę w budynek do przodu trochę. I do tyłu. Dobra. I lecimy dalej, kopiemy.
Fajnie się kopie nawet taką ropą. Fajne to to. Jezus, dwadzieścia ton zaraz. Ileż tego będzie? Tu się mieści około czterdziestu trzech ton. No, czterdziestu. A ja to tak naprawdę to tak strzelałem, bo nie wiem, ile to się w takim mieści. Ło. Trochę przyfasoliłem sąsiadowi w płot, ale się jeszcze nie przestawił, to dobrze. Matko boska, co ten gościu tutaj zrobił, że te buraki tak dobrze sypią? Dobrze, że on o tym nie wie, że tak dobrze sypią. Że już sprzedał, bo on ogólnie wyprzedawał gospodarkę i aż sprzedał, po, miał sprzedać to pole i się wyprowadzać. Nie wiem gdzie, ale też do Polski, ale nie wiem w jakie miejsce. To dobrze, że on już wyprowadził się. Się mi tu nie będzie dopytywał nikt. U.
O nie, nie będzie omijaków. Jak te buraki tak dobrze sypią, to nie mam zamiaru tu robić omijaków. Dobra, nawet nie ma sensu jechać w drugą stronę, bo już jest pełny zbiornik. Ale jajca, no. Tego to ja się nie spodziewałem. No ale żeby aż tak dobrze. Na ziemię sypiemy, co będę sypał na jakieś przyczepki. Jezus, p-, pogoda weszła, że będzie lało. No nawet mi tak nie gadajcie. Dopiero o piętnastej. Dobra, ale jest dopiero dziesiąta. Łe, to jeszcze pięć godzin luzu. A ja nie powiem, że też trochę się kopie takie buroczki. Niby krótki ten odcinek, bo dziewięć minut teraz. No ale... I tak się długo te zie-, buroczki ogólnie kopie.
Dobra. O Jezu. Dobra, zahaczyłem tam, ale to nic. Nic, nic, nic się nie dzieje. Już dwanaście ton. Ja cię kręcę. Co to się dzieje? No i się omijak zrobił, już trudno. Tyle tych buraków mam, że trudno. Sąsiadowi się chyba ten Belarus rozleciał, a bizon? Czy, ale mu trzyma ten podnośnik i motowidło też widzę, że mu trzymają. Dobry ten jego bizon super. Normalnie jak to nie ja, że ja chwalę sąsiada rzeczy, to jest dla mnie niepodobne. Dobra, i się zrobi teraz jeszcze od tamtąd i kończymy odcinek na polu. Albo nie, odprowadzimy może tą ropę, a zresztą zobaczę. Czy mi się będzie chciało na odcinku odprowadzać ją? Jezus, trochę się w ten rzepak wwalę. No trudno. Tu będzie leżało z osiemdziesiąt ton, jak zaraz to wykopię. Zaraz się tu wszystko okaże, ile tu będzie leżeć.
Jezus Maria, jak to dobrze sypie. Po tych burokach se trochę wycofamy. Dobra, i pamiętacie, jak tutaj ten typek, co mu skonfiskowali te rzeczy? To ta pszenica tu dalej stoi. Ale jaja. Jezus Maria, osiemdziesiąt ton. No, siedemdziesiąt pięć załóżmy. I teraz tak. Mm. O, żeż ty. I dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie. Narka.